Tak, spalił.
Patrz, jaki filmik masz, stary.
O.
Haha, moja torba, człowieku.
Dostał w torbę. A to spróbujemy też panią dwójeczką tu polecieć. <laughs> O kurwa! Ja pier... Ej, to było najstraszniejsze przeżycie, jakie miałem na Nie myślałem, nie patrzyłem, gdzie lecę, stary.
Ale w drzewo leciałeś, nie? Ale mi te nogi trzęsą.
Już na górze, <laughs> zajebiście.
Halo, halo widzowie, ale zanim przejdziemy do filmu, zapraszam was na zapisy na nasze nowe koszulki Enduro Nowa Ruda, letnia edycja. Wszystkie potrzebne linki macie w opisie oraz na Instagramie enduro_nr. Trzymajcie się, yo!
Dobry! I witamy się z pętelką, widzowie. Amore mio. O. Witamy się z pętelką. O.
To działa.
Co? Zespół krótkiej nogi tak zwany. Przechyliło mnie na bok, jeszcze handbara. Chyba handbara jeszcze to złamałem znowu.
O, to trzeba ci?
No jakbyś mógł? O fucking.
Złamał się? O, ujęło się. Całkowicie. Uuu, ujebało się.
<laughs> Czekaj, taką na sztukę może będzie. To najważniejsze, żeby wyglądało to O ja pierdolę.
Ale łapy bolą, no.
Chłopie. Ale fajnie się kurwa leci.
Zajebiście.
<laughs>
Moja torba, człowieku.
Dostał w torbę. Ale do zrobienia, nie?
Skaczę to, stary, teraz.
To ja chyba tu u góry zostaję. Jak skaczesz, to lecę po tobie, kurwa. Z biegu tak odpaliłeś, panie? To miło z twojej strony, naprawdę.
Bardzo miło z twojej strony. Kurwa! Dobry! Dobry w chuj! Wylądowałeś jednym kołem na tym.
Ale mi się nogi trzęsą.
Już na górze, <laughs> zajebiście.
Zaczął?
No kurwa co? Tróją targałeś czy dwóją?
Chują.
Ale mam stresa.
Ja tak samo, wiesz, jak mi się nogi trzęsą, kurwa, człowieku, to
Dobry Jezu, a nasz Panie. I no gaz. Jak będzie dobra prędkość, to skaczemy. Jak jej nie będzie, to będzie lipa. Huh. Stracha mam strasznego, ale chyba strój będę leciał. O kurwa. Delikatnie mnie zniosło. <laughs> Kurwa. Przejebane to było, chłopie, już miałem zrezygnować.
Ja tak samo, ale jak już byłem na tym, to mówię, nie, ej, nagrać mi telefonem na rolkę, kurwa.
Nagrałeś to? Wyślesz mi na mój telefon?
Kurwa, chłopie.
Tak, jest dobrze, kurwa, tak ma być.
Progres! Co, tu już byłem pewien, że nie dolecę. Gdzieś tu wylądowałem, nie?
No. Zjadę jakoś?
A uważaj, bo tu jest podebrane z jednej i z drugiej obok hopy. Oj, widzowie. Jest gruby temat tutaj. To nie jest takie hop, to się może wydawać taka hopeczka. A to nie jest taka hopeczka. Fuckenowska. No ale... Marcin jako pierwszy rozdziwi tutaj całość. Dobrze, dobrze. Zniosło, nie? Człowiek po robocie wróci zmęczony. Siły nie ma, nogi bolą. Ale i tak na motor pójdzie.
Teraz bo nie?
No dobiło cię do tego. Chuj, co jeszcze raz chcesz.
Nagrać telefonem?
A jak chcesz. Kurwa, jest taka mulda, nie? Tak do góry idzie. Jakby to było równiutko, to chłopie tam pod las można skakać.
Chłopie, ale dwa razy mnie niosło, teraz też mnie niosło drugi raz mi głowę.
A to spróbujemy też panią dwójeczką tu polecieć. Zobaczymy, co to będzie. <laughs> O kurwa! Ja pierdolę! O ja pierdolę!
Patrz, jaki filmik masz, stary.
O chłopie. O kurwa.
Jo, weź, nagrasz mnie stąd jeszcze raz.
Ej, to było najstraszniejsze przeżycie, jakie miałem na Nie myślałem, nie patrzyłem, gdzie lecę, stary.
Ale w drzewo leciałeś, nie? W stronę drzew już tamtych, kurwa, właśnie, wtedy. Tak wydawało mi.
Ja cię pierdolę.
Ale podany do samego szczytu.
To...
Pięknie, panie, pięknie.
Ale dwóją w końcu, bo tak to tróją leciałem.
Ja dwują, ino.
O. Czekaj, panie, już leci pan.
O stary, co to są za chopy tutaj, ja...
To jest za uczucie pojebane w ogóle, nie? Dawaj, siądę tu i skoczysz nade mną. Tylko jak lecisz, to musisz lecieć.
Lecę. Jak nie, to nie wjadę nawet na hopę.
No, to czekaj, daj telefon, bo ja mam mało pamięci. Kurwa mać.
W tym momencie przyjechał Seba, który nie miał zielonego pojęcia, że skakaliśmy już tą hopę, więc postanowiliśmy zrobić mu pranka.
I z góry chyba, a ja tu z dołu stanę może, co? Zrobimy taką akcję?
Jo, jo barasz.
Ja może tak stanę. <laughs> No.
Robił próby?
No, zrobiliśmy, chłopie, już to skakaliśmy, zrobiliśmy ci pranka.
Chuja! Ja muszę tu przeskoczyć, no jak mi kurwa.
Dawaj, leć.
Nie kurwa.
Pranka ci zrobiliśmy, kurwa.
Ja właśnie tak, ale nie zobaczyłem, bo na kamerę się patrzyłem, chłopie. Ale zajebiście.
Ja też skakałem tu w górę.
Ale tak debilnie zwróciłem uwagi, bo się patrzyłem na kamerę. I jak ty już tu pojechałeś, tak do głowy mi chłopie przyszło, chłopie, czy on tu doleciał, chłopie, czy nie.
<laughs> A chyba tak. Tak się patrzy, kurwa.
Iś teraz chwalił, chłopie.
O, pierwszy się przełamał.
Dobrze. Najdalej teraz chyba skoczył. A co teraz? Chyba kolejna kurwa prezesa tutaj.
Najgorsze jest to, że dalej się boję.
Znowu to drzewo, chłopie. Do lewej bardziej. Już bardziej w lewo, lepiej. Dobrze lecą wariaty. O.